Z Palionem i Pimpkiem mieszkaliśmy w naszych domkach, jednak zaatakowały nas zombiaki i weszły do domu Paliona! Złapały go i zmieniły go w zombie! Oglądajcie cały odcinek, aby zobaczyć, czy uda nam się go wyleczyć. Czy chcesz przeżyć najlepszy powrót do szkoły w twoim życiu? Wybierz zestaw szkolny Wojan Team! Ogromny plecak premium z 7 brelokami na zamku, odblaskami z dwóch stron i wygodnymi plecami. Piórnik z 2 brelokami, który ma dwie przegrody w pełni wyposażone. Zestaw śniadaniowy, bidon, który bardzo łatwo się otwiera i zamyka. I śniadaniówka. W środku ma dwie strefy. Worek szkolny, zeszyty, naklejki na zeszyty, teczka dwustronna. A, no i jeszcze długopisy tutaj zostały, patrz. Siema, widzisz te długopisy? Kupując ten zestaw macie gwarantowaną darmową dostawę, zdjęcie z autografem, ale uważaj, bo liczba tych zestawów szkolnych jest ograniczona. Wbij na Wojan Shop i sprawdź. Siemano, witajcie tutaj Wojan Team i właśnie miałem wychodzić, ścinać sobie moje drzewka, ale najpierw pójdę po moich tutaj towarzyszy. Siema Pimpek, czekałeś na mnie?
No pewnie, że tak, umówiliśmy się na wieczorne ścinanie drewna, nie?
Elo! Tak, dokładnie, jeszcze z nami powinien pójść Palion, więc chodźmy sprawdzić, co tam u niego. Halo, halo.
Pewnie, że tak, dawaj, Palion, jesteś tutaj.
Ej, oj, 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 uważaj.
O nie, czy on śpi?
On chyba śpi, więc może lepiej nie budźmy go, bo on wczoraj miał bardzo ciężką noc. No dobra, niech on się wyśpi, a my sami zetniemy sobie drewno, co?
No pewnie, że tak, on może jest troszkę zmęczony, zamkniemy mu drzwi i sami sobie poradzimy.
<laughs> Dobrze. Tak, poradzimy sobie, chodźmy sobie tutaj, będziemy ścinać drzewa. Ej, zobacz, tam jest jedno drzewo z ulem. Tamtego wolałbym drzewa nie tykać. O nie.
No lepiej nie dotykaj, bo nas pogryzą jakieś pszczołeczki, ale mnie nie gryzą, panato, bo ich nie ma, co?
Właśnie. Ej, wow, jak ty to zrobiłeś?
Nie było pszczołeczek.
No dobra, no to zaczynamy w takim razie ścinanie i mam nadzieję, że wykopiemy jak najwięcej drewna, żeby mieć na zapas.
O nie, ale zobacz, co się dzieje przed domkiem Paliona!
Co się dzieje przed domkiem Paliona? Ej! Palion ucieka! Nie, tam jest za duża armia zombiaków, ona go rozwali!
No tak, co ty robisz, Palion? Szybko zwiewaj stąd do domku!
Do domu, do domu, nie! Ej! O nie, one wszystkie lecą do jego domku, to już jest po nim, nie, ja tam nie mogę wchodzić, przecież ja zginę jak tyle zombiaków, o nie! Zaczynają nas atakować! Pimpek, musimy uratować Paliona, Palion jest w niebezpieczeństwie, ała, co tu się dzieje?
Tak, tutaj jest tyle zombiaków! Nie, pomocy! O, Palion tego nie przeżyje!
Damy radę, damy radę, odbijemy go i pomożemy mu przetrwać. Ale tam są chyba nadal zombiaki u niego w domku. Ciekawe, co tam się dzieje strasznego. Te zombiaki wyglądają bardzo źle.
No nie, ich jest tak dużo! O, na pewno tego nie przetrwamy!
Rozwalamy ich.
Szybko rozwalaj ich!
Uda nam się. I ja cię kręcę, udało nam się rozwalić te wszystkie zombiaki. I widzę tam Paliona, jest! Udało nam się, Pimpek, chyba go uratować.
Ale super, to fajnie, ale czekaj, co się dzieje z Palionem?
Ej, czekaj. Co jest z Palion? Ej, Palion, dlaczego nic nie mówisz? Palion, halo, żyjesz? Palion! Ej, o nie! O nie!
O cię kręcę, Palion zmienił się w zombie Paliona, ratuj się kto może, Ten odcinek został przerwany, bo jak widzicie, ledwo daję sobie radę. Ten zestaw szkolny jest przeogromny. Zawiera wszystkie rzeczy. Wbijaj na Wojan Shop i sprawdź, bo naprawdę warto. Ratunku! Pimpek, widzisz, to jest straszne!
Nie, co ten palion chce ci zrobić? On idzie do ciebie jak zombie!
Ej, Palion, czy to nadal ty? Nie, on mnie atakuje, dobra, nie, trzeba coś wymyślić, Pimpek, trzeba coś zrobić z nim. Dobra, ja...
To przez te zombiaki!
Tak, ja mam pomysł, ja go zamknę w tym domku, słuchaj, zamknę go tutaj w jego domku i coś trzeba będzie pomyśleć, co będzie można z nim zrobić. O nie, dobra, niech on tutaj wejdzie, ja wejdę tutaj na górę i jak on tylko tutaj wejdzie, to szybko przeskoczę za nim i słuchajcie, zamykam drzwi. O nie, jeszcze tutaj, jest, udało się!
Wow, zamknąłeś go, to jest zombie, on nie potrafi otworzyć tych drzwi!
Ho, ho, ho. Ja cię kręcę, ten palion wygląda strasznie, Pimpek! O nie.
Tak, widziałem go! On jest zombiakiem, to już nie jest twój przyjaciel, Wojan!
Tak. Nie, na pewno go uratujemy, chodź do środka, bo ja się trochę boję, że on nas może podsłuchiwać i słuchaj, na pewno coś wymyślimy dobrego, żeby go pokonać. Masz jakiś pomysł, Pimpek?
Nie mam pojęcia, mam jakieś TNT albo o, na przykład to!
Nie! No przecież nie, musimy go wyleczyć, to musi być jakiś lek na niego, tak.
Ale ja nie mam nic takiego, nie wiem, jak możemy mu pomóc!
Ja mam pomysł, spróbuję z nim pogadać i myślę, że może dotrę do niego i usłyszy w głębi siebie prawdziwego Paliona, okej?
To nie jest dobry pomysł, co jak cię ugryzie i zostaniesz zombie Wojanem!
<laughs> Zauważ mi, bo Palion może się zdenerwować. Czekaj, czy słyszałeś walnięcie piorunem? <gasps> O my god, co tu się wydarzyło? Ej!
Nie!
O nie!
Co to jest? Ej, czekaj, czemu tam jest taka wielka głowa Paliona i pioruny nawalają?
Jo! Nie, dobra, ej, zobacz, a tutaj nie ma już tej głowy, która była dobra. Tam jest teraz ta zła głowa.
O nie, jaka ona jest straszna, co to ma być?
<gasps> O nie.
Widzisz to? I czekaj, czy tam są jakieś straszne paliony?
Tam są i o cię, ile tutaj jest palionów, zobaczcie, ej, to jest naprawdę straszne. To jest armia zombie palionów.
Nie, oni chcą nas zaatakować!
O nie, o nie, o nie.
Patrz, jak do nas idą, no nie gadaj, to są wszystko zombiaki Palion.
O nie. Ale czekaj, Pimpek, bo tutaj jest jakaś tabliczka. Za kilka minut te płotki znikną i zniszczę wasz dom. Nie. Ja nie mogę. Ja dalej trzymam ten zestaw szkolny. Chcesz podtrzymać za mnie? Nie, lepiej nie, bo jest naprawdę ogromny. Nie czekaj i sprawdź. Pierwsza linia w opisie. Ej.
Ej, naprawdę? Co to ma być? O nie, jeszcze on nawala tymi piorunami.
Musimy, słuchaj.
Musimy się jakoś zabezpieczyć.
Tak. Tak, zabezpieczymy się, ale Pimpek, mam na tą sytuację bardzo dobre rzeczy. Chodź, pokażę ci. Zobacz, w moim domku znajduje się tajny pokój.
Co ty tam masz?
Jak myślisz, gdzie? Znajdź go, Pimpek.
Tajny pokój, nie wiem, w skrzynce albo pod łóżkiem.
<laughs> Nie, ty głupiutki, przecież nie. Zobacz tą tabliczkę, ona wcale nie jest dla ciebie podejrzana.
Ej, czekaj, co to jest za tabliczka? A, co jest?
<laughs> No właśnie, zobacz to, tutaj mamy tajną bazę z mega mocnymi itemami.
Czemu wpadłem w blok?
Wow, ale to jest kozackie! Mamy skrzynkę pełną itemów, takie zbroje, miecze i wszystko!
Yo! Tak! Dobra, zabieram sobie od razu mieczyki na samym wstępie. Ty sobie zabierz zielone, ja sobie zabiorę niebieskie. I oczywiście założymy je sobie wszystkie. To jest najpotężniejsza zbrojka nederytowa, jaką kiedykolwiek widziałeś. Wow!
Co to ma być? Ale to jest mocne, tego nie ma w Minecrafcie!
No, bo to jest w moim Minecrafcie, pod moim domkiem i zobacz tutaj. Znajduje się tu również bardzo dużo kozackich itemków i ja mam pomysł, możemy przecież nabrać tego zombie paliona na emeraldową minę. <laughs>
Wow, naprawdę masz coś takiego! Palion uwielbia emeraldy, to będzie dobre zabezpieczenie.
Wiesz co, ja bym najpierw przetestował właśnie ten prank, a potem jak to nie zadziała, to wymyślimy coś innego z tymi wszystkimi rzeczami, które tutaj jeszcze są. Dawaj!
No pewnie, że tak, ale myślisz, że Palion zombie się na to nabierze?
Na pewno tak, zobacz ile ich tutaj jest. Jeden z nich jest tym prawdziwym palionem i on się nabierze na emeraldy. Wtedy jak wejdzie na tą minę, to ją zdetonuje. Dawaj.
Wow, ale to jest dobry pomysł, tylko gdzie ty chcesz to dać?
Ale mam fajne emeraldy. Jeżeli to słyszy prawdziwy palion, to pewnie się na pewno skusi. Idę je tutaj zostawić. Ha, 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 ha. Zobaczcie, te emeraldy zostawię sobie gdzieś tutaj, może w tym miejscu na górze. Tak, na górze. Widzicie to zombie paliony? Zostawię je właśnie w tym miejscu. <laughs> Pimpek, to chyba zadziała, tak jak myślisz?
Ej, tak, ja widzę jakiegoś paliona na dachu, patrz tutaj na drzewie, on obserwuje emeraldy.
Ej, jest, faktycznie! Dobra, uciekam stąd w takim razie, bo to chyba jest ten właśnie palion. Dobra, uciekłem. I czekaj, czekaj, on tutaj gdzieś idzie. Patrz, patrz, jest tu! O nie, to Pimpek, to ty, uciekaj!
Tak, no ja jestem, muszę się skryć, ale czekaj, palion jest tutaj gdzieś mega blisko.
Skryj się, bo ten palion jak to... O, oj, chyba jest tu. O, dobra, schowałem się, nie zauważył mnie. Dobra, idzie do tych emeraldów, stary, zobacz.
Tak, udaje się, ale czekaj, coś mi się wydaje, że on może coś podejrzewać, a nie, on je zbiera!
<gasps> Jo! Myślisz? Tak, podszedł do tych emeraldów. Aaaa! O nie! Wybuchło, ale go nie rozwaliło, jakim cudem! O, chyba się zdenerwuje. Bardzo O!
No co? On próbuje zebrać więcej tych emeraldów!
Ale nie mogę! Jako zombie jeszcze bardziej ogłupiał. Ej, ale czekaj, on się teraz bardzo zdenerwuje, jak zobaczył, że to nie są prawdziwe emeraldy, on się bardzo zdenerwował! Teraz na pewno!
On się mega wkurzył, co to jest?
Nie!
Nie, zaraz nas zaatakuje!
Słuchajcie, teraz musimy uciekać, bo pewnie te zombie paliony się bardzo zdenerwują za to, co zrobiliśmy. Palion pewnie zmusi ich do tego, żeby zaatakowały nasze domki, ale nie możemy im na to pozwolić, bo jak zaatakują nasze domki, to będzie po nas. Dlatego Pimpek, dawaj, zabieramy wszystkie rzeczy, które tutaj były w tej tajnej bazie i robimy najlepszą ochronę naszego terenu. Co ty na to?
Wow, ale ty tutaj masz super rzeczy przygotowane, no pewnie, że tak, zabieraj to wszystko i robimy tutaj najlepsze zabezpieczenia na świecie!
Oho. Uuu. Właśnie tak, a najlepsze jest to, że nawet znajduje się tutaj zakazany przycisk Minecrafta. Zobacz to, Game Mode Creative.
Ej, co jest Game Mode Creative?
<gasps> No.
Serio? Jak to kliknę, to będę mieć Creative'a?
Serio, spróbuj, Pimpek, dawaj.
No dobra, czekaj, klikam! A, mam Creative'a!
I?
Ej, dobra, Wojan, ty też musisz spróbować.
Czekaj, muszę sprawdzić, muszę cię uderzyć, czy będziesz miał naprawdę Creative'a.
Kliknij w ten przycisk.
Uwaga!
Yo!
No.
Nic ci nie robię! Nic ci nie robię, Pimpek, masz naprawdę creative'a. Dobra, ja też w takim razie klikam. Uwaga, kliknąłem! O! Udało się, mam creative'a, widzowie. I teraz, słuchajcie, idziemy na górę, żeby zrobić najlepsze zabezpieczenie naszego domku. Co ty na to?
No pewnie, że tak, mamy tutaj tyle zabezpieczeń, ja nie wiem, od czego zacząć.
<laughs> Słuchaj, ja bym zaczął pierwsze co to od postawienia tutaj armii, mojej armii, która będzie celowała do tych zombie palionów. O tak.
Wow, ale one mają karabiny, co jest? Na pewno rozwalam tych zombiaków.
Jo, jest tutaj ich naprawdę bardzo dużo, tych moich żołnierzy. Zobacz, one wszystkie czekają na mój znak, aż powiem im strzelać. Ej, ale jeszcze nie strzelajcie. <laughs> Co nie?
No właśnie, bo my tutaj jesteśmy, bo nas zastrzelą zaraz.
Tak, i tutaj teraz mam pomysł, Pimpek, mam specjalną rzecz. Zobacz to. Ta rzecz może mi pozwolić na to, aby wykopać ogromny dół, który oczywiście sobie tutaj przygotujemy.
Co to jest?
I słuchajcie, zróbmy go sobie w tym miejscu, podlećmy sobie tutaj dalej i słuchajcie, w tym miejscu zrobimy, usuniemy teren set 0 i pocz, jaka dziura!
Ej, ty oszuście, co to ma być?
<laughs>
Ale ty robisz teraz nielegalne dziury.
No wiem, to są bardzo nielegalne dziury, a najlepsze jest teraz to, co zrobimy następnym krokiem. Zobacz, następny krok to będą niewidzialne bloki, przez które będą wpadały te zombie paliony.
Wow, naprawdę to tak działa, ale dobra, ten zombie wpadnie i co? Nic mu się nie stanie.
Jak to nic? Będzie naprawdę obity, ponieważ tutaj na dole wiadro lawy, tak i... Albo czekaj, mam pomysł, może zrobię to szybciej. Ustawię tutaj teren i tym specjalnym narzędziem zrobię set lawa. <gasps> Działa to, zobacz to! O, to jest lawa!
Co ty zrobiłeś?
Haha!
Ile jest tej lawy tutaj? To jest strasznie dużo.
Tylko oczywiście my będziemy musieli wiedzieć, gdzie przejść, w jakim miejscu, więc zostawię może gdzieś tutaj prawdziwe bloki na uciekanie i w tym miejscu postawię, no powiedzmy redstone, o tak.
O tak, bo wiesz, jakbyś postawił tutaj trawę, to byśmy się nie skapnęli, gdzie możemy stawać, a gdzie nie.
Tak. I byśmy sami tutaj wpadli, więc tego byśmy nie chcieli. Dobra, kolejna runda zaliczona. Teraz bym zrobił następną rundę polegającą na TNT. Dlatego postawię...
Uuu, TNT! Tylko czekaj, czy my przypadkiem nie wybuchniemy naszego domku?
Wiesz co, postawimy tylko jedną linię tego TNT i myślę, że to wystarczy. Zobaczymy zresztą, jak to zadziała. Dobra, chodźmy tutaj i słuchaj, postawię tutaj set 0, a tu na dole postawię set TNT i w ten sposób będzie tutaj masakrycznie dużo TNT. Uwaga, set TNT.
Wow!
Zobacz, to działa, omg!
Ale dobrze, świetnie! I tutaj na górze możemy to przecież zakryć i postawić płytki naciskowe.
Hahaha. Tak, dokładnie, dlatego ja już sobie te półpłytki przygotuję tutaj. O nie, Dobra.
Czekaj, czy ty właśnie teraz kliknąłeś w TNT?
Nie, na szczęście nie kliknąłem, nie kliknąłem.
Ja nie mogę!
Ho, ho, ho. Dobra, zostawmy sobie na początku tutaj i nie, przygotujemy, klikniemy to dopiero jak będziemy mieć wszystko gotowe, okej?
O tak, tak, najlepiej, no, bo to może się naprawdę źle skończy.
<laughs> Ale w sumie jak powiedziałeś o tym, że tutaj może wybuchnąć nasz domek, to się troszeczkę tym zaniepokoiłem, dlatego postawię tutaj ogromną ścianę z obsydianu. Co o tym myślisz?
O tak, pewnie, przecież te zombiaki nie przejdą przez ten obsydian, bo to się da wykopać tylko diamentowym kilofem.
<laughs> Tak, obsydian i zobacz to. Wow, mamy potrójną warstwę obsydianu. Let's go.
Dobre to jest, ja cię kręcę, ale ta ściana jest ogromna!
Tak, i tutaj będziemy mogli sobie wlecieć i oglądać, co się dzieje z tymi wszystkimi zombie palionami. Ej, ale chyba za chwilę to naprawdę wybuchnie. Dobra.
O nie, co się dzieje? Czekaj, czy mi się wydaje, te zombiaki się robią coraz bardziej zdenerwowane.
Czekaj. Ja bym zrobił jeszcze jedną warstwę. Ej, tam naprawdę strzelają. Strzelają pioruny. Dobra, ja robię jeszcze jedną warstwę TNT, stary, bo to jest niebezpiecznie. Okej.
No mówię ci, że to jest strasznie, ja cię kręcę, tych zombie jest tutaj za dużo.
Tak, ja przygotuję to i walnę to z tej strony. Uwaga, pastę, żeby wkleić i spójrzmy, czy pod spodem jest teraz TNT. Tak, jest pod spodem TNT i w tym momencie tutaj zacznę stawiać już półpłytki. Kamienne półpłytki, jeszcze na nich nie będę, wiesz, nic stawiał. Nie będę tutaj wchodził. O, jest, dobra. I słuchaj, to będzie pierwsza warstwa, która mam nadzieję, że zniszczy jak najwięcej tych tutaj zombie palionów. <laughs>
Szczerze, wydaje mi się, że one wybuchną wszystkie bez problemu.
Dobra, teraz postawię na naszej drugiej warstwie kolejne półpłytki aktywujące nasze TNT. Przecież to będzie za mocne, o tak!
No tak, tylko uważaj, żeby przez przypadek na nie nie nacisnąć, bo wtedy będzie wielkie BUM!
No. To byłby koniec. Dobra, ja myślę, że jesteśmy gotowi na to, żeby przyjąć naprawdę mocną tą armię. Jak myślisz?
Ja też myślę, że jesteśmy gotowi i czekaj, czy mi się wydaje, tam chyba gdzieś w środku jest palion.
Tak.
Czy on właśnie teraz nie wychodzi ze swojego domku?
O! Wyszedł ze swojego domku! Omg! I zobacz, co on robi. Co on robi? On chyba teraz zniszczy wszystkie płotki, nie! Czekaj, idę po tego paliona!
Tak, zaraz te zombiaki nas zaatakują!
Idę po tego paliona, chodź tu pan przecież creative'a, więc mi nic nie powinien zrobić. Ha, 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 palionie, zobacz, nic mi nie zrobisz, bo mam O nie, skończył mi się creative, nie! Nie!
Wojan, co ty robisz? A, uciekaj!
Patrz, wybuchają od TNT, let's go! Wow! <laughs> Ej, to było łatwiejsze.
O, ale się udało!
O, ja cię kręcę, to było łatwiejsze niż mi się wydawało, co nie? <laughs>
No, mi też, ale tam jest jeszcze dużo zombiaków i patrz, część z nich tutaj przeżyła na dole.
O nie. O nie, wracamy tutaj z powrotem. Ej, co ja tu widzę? Ten palion robi im przejście. Nie, zombie palion ich uratuje.
To...
Tak i patrz, rozwala twoich żołnierzy!
Nie, zostaw moich żołnierzy, zombie palionie. Nie, to jest przesada, co ja mam teraz zrobić? Dobra.
Ale będziemy mieli przewalone. Czekaj, on teraz chyba nawołuje te wszystkie zombiaki, żeby szły za nim!
<gasps> Nie, zostaw tutaj, dobra, zostaw. Nie, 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 idę na górę, idę na górę, idę na górę, muszę zostawić, nie. Okej, one chyba nie umieją wchodzić po drabince, dobrze wam tak. O, <gasps> kliknął chyba to. Kliknął?
Co? O nie, tak, faktycznie to wybuchnie!
Jest, kliknął! <laughs> Let's go! Patrz na to, cała jego armia właśnie umiera. <laughs> Haha, Palion, co? Teraz nic nie zrobisz.
No nie, ale czekaj, on jest coraz bliżej naszej bazy, on nie umiera!
O. Dlaczego on nie umiera? O nie, on pomaga im! Zostawcie nas, zombie paliony! Dobra, trzeba ich wykończyć jeszcze do samego końca. Jak my mamy to zrobić? Dobra, mam pomysł.
No nie wiem, ale ten palion jest taki głupi, on normalnie wszedł w ten bloczek.
<laughs> Ja postawię tutaj lawę, ale ona... O nie, przecież zapomniałem, nie mam creative'a, postawiłem jedną tylko lawę. O, ale będę odstraszał tym samym paliona, żeby nie podchodził, bo mam lawę, nie zbliżaj się do mnie. O, ty też nie. A to tak naprawdę, widzowie, jest woda i można do niej wejść na spokojnie. <laughs> Ho, ho.
Ej, czekaj, co robi palion? On tutaj rozstawia jeszcze więcej zombiaków!
<gasps> Nie, zostawcie nas, zombiaki. Dobra, ej, trzeba coś serio wymyślić, jak ich pokonać. Może mieczem, dobra, wykończę ich teraz mieczem. Ostateczna moc, wejdę sobie do tej lawy i będę ich zrzucał w ten sposób. A masz, a masz.
Co ty robisz?
Ocie.
Nie, czekaj, tutaj jest palion koło ciebie, prawdziwy!
Rozwalę go, rozwalę go, chodź tu, paliono. O nie, dobra, dobra, oberwał, oberwał, o.
Ej, uważaj, uważaj, on może być mocny, on do ciebie wskakuje!
Jest! Wrzucę go teraz do lawy, zobacz na to. Jest, a nie, wrzuciłem go do złej lawy, żeby on mnie nie wrzucił do prawdziwej. O, uwaga.
O nie, czekaj, co wy tam robicie? Ja się boję, nie mogę tam zejść!
Jest! Jest! Wrzuciłem go! Nie, nie, jest! Dobra.
Co? On ginie zaraz!
Dobrze, dobrze, bardzo o to właśnie chodziło. On zaraz umrze i się wyleczy, mam nadzieję, przez to. Przecież cię...
Nie, o, czekaj, patrz, on zginął!
<gasps> Let's go, udało się, dobra, może teraz w domku będzie prawdziwy palion. Okej, wychodzę, idę i czekaj. <gasps> Ja tam widzę chyba zdrowego paliona, tak, udało nam się, widzowie. Palion żywy jest już. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.